Witam Was, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Coś postanowiłem do Was nagrać. Nie krótkiego, nie mądrego, ale żeby coś się na kanale pojawiło, więc ja Was zapraszam do oglądania. Widzimy się już w hodowli królików i kur. Chyba nam przymarzło troszeczkę. A już troszeczkę się ręka lepiej sprawuje. Jakub, mądry Jakub. Nawet nie ma czasu zrobić tego. A, damy ci ciepłej wody. I te miski są właśnie bardzo wygodne, bo zobaczcie, wlejemy sobie tak, wylejemy i przez siatkę nalejemy sobie wodę królikowi i zobaczcie, no gites. Hmm. Miód malina. No. Dzisiaj sobie zważyłem tego pana z pomocą domownika i yy, nasz pan profesor waży sześć dwieście. On ma prawie siedem miesięcy. Yy, ale dostałem poradę od jednego widza, żeby dawać teraz trochę więcej jedzenia, bo są to Belgi. No wiadomo, ale są to Belgi oczywiście. I one też więcej jedzą. Jest to rasa duża, nie, nie są to jakieś tam yy, nie są to jakieś tam Nowozelandy albo jakieś Wiednie, które muszą na przykład jeść dwieście gram dziennie. To jest Belg, który nawet zje i trzysta gram dziennie i mu to będzie wystarczająco. Więc będziemy podawać teraz im trzy razy dziennie, bo one są naprawdę bardzo głodne, jak im daję jeść wieczorem. O, a to nie agresywne jest. Się boi dawać jeść, bo na razie mam tylko jedną rękę sprawną, więc no druga też jest jakoś sprawna, jakąś ja ją dam radę nagrywać.
No ale nie jest tak sprawna jak lewa ręka. Tu zobaczcie, co robią te kury. Wysypują cały owiec, więc bierzemy to im, chowamy i niech ich wyjadają z ziemi, a nie, że będą... Bo one by tylko wyjadały samą pszenicę, a owiec, jęczmień by już zostawiały. Zgłodnieją, to zjedzą wszystko. Prosta piłka. O, gites. Jak właśnie możecie zauważyć, są zamknięte kury w, na wybiegu tutaj swoim. Dlaczego? Dlatego, że dostały kataru, a najbardziej objawy kataru widać tego kochinka. Nie wiem, czy go widać, kochinka. O. On właśnie smarka. I dostałem poradę od jednego hodowcy, żeby robić im napary takie na odporność. Napar się tam składa z takich yy, rzeczy na odporność, czyli jakiś imbir, jakiś tam czosnek i tak dalej. No, najbardziej właśnie ten, czyli ją smarka. Yy, dostałem właśnie też informację, żeby nie dawać jakichś antybiotyków, bo jest to bez sensu. Lepiej podać, lepiej podać yy, takie antybiotyk naturalny, który powinien pomóc. Zobaczymy. Ja go się stosuję yy, trzy razy w tygodniu. Przez dwa tygodnie powinno przejść. Zobaczymy. Yy, jak możecie zauważyć, kurki mają nie że brudno, nie jest brudno, bo tutaj tylko jest najwięcej tego błota. Bo u nas, jak wiecie, padało kilka yy, dni i było mokro i kurki tutaj zrobiły dużo błota. Ja dzisiaj tylko dosypię trochę słomy, yy, bo jak wiecie, teraz przymrozki no ma, ma być u mnie około minus czternaście stopni nawet, tak pokazują yy, pogody na niedzielę. Dzisiaj mamy czwartek, więc yy, tutaj im dosypię, żeby miało cieplej. I myślę, czy by tutaj czasem nie yy, ściągnąć im grzędy, bo ściółka grzeje bardziej od... Ściółka grzeje naj, najlepiej właśnie w takim kurniku nieocieplonym, więc lepiej jakby spały na ściółce. Wiadomo, od ściółki jest najcieplej. Chociaż w kurniku też nie jest jakoś zimno, jak przychodzę, bo jest też zawsze jakaś temperatura bardziej yy, dodatnia niż na dworze. No ale jak będzie minus piętnaście, to w kurniku będzie na pewno też coś około yy, temperatury poniżej zera. Więc nie wiem, tam mi tylko, tam muszę tylko odkręcić cztery śrubki i to będzie wszystko, a kurki będą miały na pewno cieplej. Piszcie o tym pomyśle, co sądzicie. Czy jest sens, czy nie ma sensu. No.
Aha, i nie dokończyłem, dlaczego kurki są właśnie zamknięte. Jak wiecie, mają katar, a robię im napary do picia. A kurki najczęściej piją wodę z oczka. A ja chcę, żeby ten cały napar wypiły, ponieważ yy, nie chcę, żeby to się zmarnowało, taki naturalny antybiotyk. Ja tą ściółkę tak co trzy cztery dni obracam im w kurniku, żeby miały na bieżąco sucho. O, dobra. No. Posprzątamy dopiero wam po tych mrozach. No. Jak możecie zauważyć, ta kurka ma takie te zatoki aż białe, masakra. Ona jest właśnie najbardziej nam e, smarka kicha. Jest. Kurde, przybliżone mam trochę, poczekajcie. O. Dwa, cztery, pięć jajeczek, super. Na siedem kur, idealnie. No. Teraz kurki nie mają. Dobrze, wiem, że jesteś tutaj królem, ale spokojnie. Tutaj kurki już nie mają nic do picia od godziny dwunastej, już im wszystko wylałem. Teraz jest czternasta, więc niech tutaj do wieczora będą, tak powiem, na, na śniegu żyły, tak powiem może. Bo jak dam im napar, żeby to wszystko szybko wypiły, żeby to się nie zmarnowało, żeby to iść do kurnika, nie siedzieć tutaj. Żeby to szybko wypiły, żeby to nie zamarzło, żeby to nie straciło swoich właściwości. A tak sobie postanowiłem dzisiaj, jak przy tym nagraniem odcinka, sobie postanowiłem, yy, że tyle śniegu spadło w całej Polsce, no to mówię, jakieś może serię sobie stworzymy, jakąś może yy, takie zimowa sesja zdjęciowa, więc róbcie zdjęcia waszych zwierząt na śniegu i wysyłajcie na grupę z hashtagiem zimowa sesja i tyle. Myślę, że to fajna będzie sprawa. Takie urozmaicenie. Ja też się coś postaram wrzucić. Yy, przypominam, hashtag zimowa sesja.
Bez tego, bez tego hashtagu nie będzie dodawane zdjęcie. No. Ja wam tutaj dla przykładu wyślę takie zdjęcie na grupę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Bo nie każdy wie, o co chodzi z tym hashtagiem, więc na spokojnie będzie wszystko yy, pokazane. Yy, a jak nie wiecie, jak się nazywa grupa, no to link macie w opisie filmu, do którego zapraszam. To tam, tam też macie link do wsparcia mojej hodowli. No. Co tam? Kaczuchy? <laughs> Ale kurde, fajne. Tak fajnie wygląda, bo śnieg spadł w nocy i tak się utrzymuje ten śnieg na, na tym lodzie, tak widzicie, tak to właśnie wygląda. Czy pan się uspokoi w końcu? Czy nie? Halo? Panie kolego, proszę o spokój. No, i gites, majonez. No. Jeszcze może wam pokażę przepiórki, jak tam u nich wszystko wygląda. I jesteśmy już u przepiórek. Zobaczcie. O, tak się prezentują. I teraz czekamy na pierwsze jajko, bo one skończyły sześć tygodni w poniedziałek. Więc już za dnia powinno jakieś jajko się pojawić. Bo tu są tylko trzy koguty. A resztę cztery są kurki. Tak za bardzo nie widzę, żeby jakiś kogucik skakał. Ale ja też tutaj za często nie jestem, więc to może być też tą przyczyną. Ten jest, jest bardzo ładny taki szek. Jak jak Adam. Ten jest taki bardzo ładny, czekoladowy. O, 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 nie bój się, nie bój się, dobra, już chodź, wracaj. No. Muszę im tu poidełko umyć i wlać im wody świeżej. No zobaczcie, jak świrują teraz. Ogólnie wam powiem, że przepiórka tak brudzi, tak, tak nieładnie powiem, sra. Tak sra, że nieładnie powiem. Masakra, masakra po prostu. I w ogóle tu będzie taki inny odchowalnik. To będzie później na oddzielenie przepiórek od tych zwykłych moich yy, zielononóżek. Ponieważ, yy, jak wiecie, mam w inkubatorze zielononóżki i yy, przepiórki. Więc yy, tutaj będzie wszystko. W tych pierwszych tak dwóch tygodniach, trzech tygodniach będą razem w tym odchowalniku, który będę robił, bo na dwudziestego pierwszego mają się kluć, więc one te pierwsze dni będą w tej klatce u mnie w domu, w pokoju.
Żeby do nich mieć ciągły wgląd. Chociaż tu w kotłowni jest sobie cieplej. No zobaczymy, jeszcze zobaczymy. I tu będzie w ogóle trochę większy od tego odchowalnik. Bo będzie o, do tego miejsca. I tak sobie pociągniemy. Tak i tam. Więc tylko, żeby było przejście. Tak mi też e, doradził tata, żeby tylko miał jak e, przejść do pieca, do kotłowni, do pieca. Więc e, tylko w tym o to mu chodzi. Tu mogą być. I tak, wiadomo, tak myślę, że tak pod koniec lutego damy je już sobie na dwór, e, te zielonóżki, do pomieszczenia. Tam, gdzie mam mieć docelowo przepiórki już w klatkach, tam sobie zrobię taki chwilowy odchowalnik dla zielononóżek. Ja też będę próbował rozpoznać yy, zielononóżki w pierwszych dniach życia. Jak wiemy, to się tam rozpoznaje po tych skrzydełkach jakoś. Też do końca jeszcze nie ma, ale się jakoś, myślę, że się jakoś dowiem od kogoś. Jak ktoś mi doradzi. No. To nie będzie też pewne na sto procent, bo będę pierwszy raz ktoś sprawdzał. Więc zobaczymy, czy to się nam w ogóle uda sprawdzić, czy nie. Fajnie byłoby takie sprawdzić, no później byśmy mogli sprzedać takie dwutygodniowe już. Ale nie mam pewności, tak jak mówię. No to na razie tutaj nie będziemy wprowadzać nikogo w błąd, że jest to kurka albo kogut. No. Co tam? Siedzisz w tym rogu? Kolego? Nie, to chyba jesteś kurka mi się wydaje, no kurka. Ten jest kogucik. Ten. I tamten jeszcze jeden. O, tamten. Ten o. No. Jeden kogucik gdzieś pewnie pojedzie w świat. Zobaczymy. No. Ja wam ogólnie powiem, że przepiórka jest fajnym zwierzęciem. Yy, można sobie fajne takie zwierzątko yy, wychować, yy, że nie będzie nam uciekało. Jak wiecie, moje się trochę mnie boją, no bo przez to sprawdzanie płci yy, mają do mnie jakiś tam uraz. No ale też nie jest źle. No. Ogólnie sobie sprawdziłem jajka od zielonóżek ponownie i jestem bardzo zadowolony z koguta. Bardzo.
Yy, ogólnie możecie zobaczyć tą całą, tym, całe to prześwietlenie ponowne na mojej grupie na Facebooku. Link macie w opisie, przypominam. Tam wszystko macie napisane czarno na białym. Bardzo Was tam zapraszam. A w tym odcinku chciałem Wam podziękować za oglądanie, że byliście do końca. Pamiętajcie o tej sesji zimowej i trzymajcie się. Cześć.